Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was tak naprawdę z dwoma przepisa- przepisami i będzie sezonowo, dlatego że mamy truskaweczki. Znalazłam dzisiaj tak naprawdę przypadkiem taki filmik z przepisem na frużelinę truskawkową. Więc przygotowałam sobie truskawki, tutaj około pół kilo truskawek mam i te truskawki trzeba zasypać na dwie godziny cukrem. Więc w trakcie jak te truskawki będą sobie pracowały, będzie się wytwarzał z nich sok, to zrobimy sobie murzynka. I tego murzynka robię drugi raz w życiu. Robię go z losowego <laughs> przepisu, który mi się pierwszy wyświetlił w internecie, więc zobaczymy, czy to wyjdzie, zobaczymy, jak to będzie smakowało, jak to wyrośnie i czy w ogóle coś z tego będzie, czy nie wyjdzie zakalec, czy będzie dobre. Także zapraszam Was do oglądania filmiku. Na razie zasypuję, tak jak mówiłam, te truskawki dwoma łyżkami cukru, odstawiam i będę Wam pokazywała ciąg dalszy i będę pokazywała, jak robię murzynek. A później będziemy sobie kończyć tą frużelinę. Zapraszam do oglądania. I tak jak mówiłam, w garnuszku mamy truskawki i zasypujemy dwoma łyżkami cukru. Czekamy, aż puszczą sok. Jedna łyżka i druga. Odstawiamy i czekamy. Zaczynamy sobie robić ciasto czekoladowe murzynka. Tutaj wlałam pół szklanki mleka, włączam sobie płytę na piąteczkę. Dodaję półtorej szklanki cukru i trzy kopiaste łyżki kakao. Nie wiem, czy mi się to nie wysypie, mam nadzieję, że nie. Jedna, druga i trzecia. I teraz sobie mieszamy. Mamy to doprowadzić do wrzenia. Tu już masa zaczyna mi się delikatnie gotować. I teraz dodaję do tego dwieście pięćdziesiąt gram masła. Pokroiłam sobie na takie mniejsze paseczki, żeby ono się rozpuściło. Myślę, że wyłączę już tutaj podgrzewanie i to masło musi się rozpuścić. Jak masełko się rozpuści i masa ostygnie, będziemy działać dalej.
I teraz w międzyczasie, jak masa sobie stygnie, oddzielamy cztery żółtka i cztery białka. Białka ubijamy na puszystą pianę. Białka mamy ubite i za momencik przechodzimy do kolejnych etapów. Masa przestudzona, mam nadzieję, że <laughs> wystarczająco. I teraz dodam sobie do niej żółtka i szybko wymieszam, żeby nie zrobiły się jajecznicą. W międzyczasie, jak masa sobie stygła, ja odlałam sobie niecałe pół kubeczka, czyli pół szklanki powinno być, na polewę końcową ciasta. Teraz jak już mamy wmieszane żółtka, dodajemy sobie mąkę i proszek do pieczenia. I teraz do przesianej półtorej szklanki mąki, czyli około dwieście dwadzieścia pięć gram, dodajemy sobie dwie łyżeczki proszku do pieczenia i delikatnie mieszamy. Po wymieszaniu stopniowo przekładam, przesypuję w sumie mąkę do masy i mieszam. I ostatnia porcja. Odłożę sobie aparat, żeby było łatwiej. I teraz po wmieszaniu całej mąki dodajemy sobie wcześniej ubite białka. I delikatnie, najlepiej szpatułką, należy wmieszać białka do masy.
Może być trzepaczka, ale trzeba naprawdę zrobić to delikatnie i uważnie. Wrócę do Was, jak zrobię. Tutaj białko udało się pięknie wmieszać i w międzyczasie rozgrzewamy sobie piekarnik góra-dół do stu osiemdziesięciu stopni. Czas pieczenia to czterdzieści pięć minut. Jak masa stygła, przygotowałam sobie foremkę o średnicy dwudziestu sześciu centymetrów. Wyłożyłam ją na spodzie papierem do pieczenia. Ranty już, y, opuściłam. I teraz przelewamy sobie całe ciasto do foremki. Tak wygląda ciasto przelane do foremki. No myślę, że nie zajęło nawet połowy. Zobaczymy, co po upieczeniu. I wrzucamy ciasto do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na czterdzieści pięć minut. Sprawdzamy patyczkiem, czy jest dopieczone. I teraz najgorsze, czekanie. Ciasto upieczone. Jeszcze sobie sprawdzam. Wkładam patyczek. Jest suchy. Także ciasto jest upieczone, będzie sobie stygło. Jak wystygnie, to poleję polewą, którą odlałam wcześniej. Ona sobie delikatnie zastygła, ale myślę, że będzie miała taką półpłynną formę. Ładnie wyrosło, popękało, więc myślę, że zakalca nie ma. Polecam serdecznie. Dam Wam znać jeszcze, jak wygląda po przekrojeniu i jak smakuje później. Kochani, wracam do Was kolejnego dnia. Nie ukrywam, że trochę to trwało, ale wczoraj już było za późno na robienie czegokolwiek. Truskawki puściły sobie soczek, ale nadal są fajne i jędrne. Trzymałam je po prostu przez noc w lodówce i dało to fajny sok, który ja za momencik sobie odleję do szklanki i będę dosypywała mąkę ziemniaczaną. Zaraz Wam pokażę. Mam odlany soczek z truskawek, co prawda nie wyszło go za dużo. E, truskawki zaczynam sobie delikatnie podgrzewać. Tutaj do tego dosypuję sobie, myślę, że tak z półtorej łyżeczki mąki ziemniaczanej. Po wsypaniu dokładnie rozmieszam i wleję do ciepłych już truskawek. Będziemy króciutko tylko gotować, żeby powstał taki delikatny kisiel, który oblepi te truskawki. I tak jak mówiłam, włączamy sobie płytę. W moim przypadku myślę, że na taką piąte, piątkę, żeby zrobiło się to dosyć szybko. I teraz tutaj o, będzie mi piszczała płyta. Tutaj sobie dodajemy, o, myślę, że tak z półtorej łyżeczki mąki ziemniaczanej. Mieszam.
Może więcej, może, może dodamy dwie łyżeczki. Sok mamy dokładnie rozmieszany z mąką ziemniaczaną, z dwoma łyżeczkami, tak jak mówiłam. Wlewam go sobie teraz do truskawek. No i trzeba to wszystko zagotować, ale postaram się to, tak jak mówiłam, zrobić dosyć szybko, żeby te truskawki nie straciły swojej jędrności. Ale żeby mąka ziemniaczana zaczęła działać, musimy to wszystko zagotować. Czekam chwilę i pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. Tu już zaczynają mi się truskawki gotować i bardzo szybko powstał mi taki oblepiający, o! <laughs> Bardzo szybko powstał mi taki oblepiający je kisiel. No i to by było na tyle. Zostawiam garnek z płyty. O! Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Wygląda to w ten sposób. Można je w tej chwili przełożyć sobie do słoiczka, włożyć do lodówki i spokojnie wytrzymają dłuższy czas. No i to tyle by było z mojego przepisu. Aparat paruje, ale to dobry znak, po prostu jest wszystko ciepłe, a można przełożyć do słoiczka, zamknąć i wtedy wytrzyma dłużej. Polecam Wam serdecznie ten przepis. Robi się go szybko. No, oprócz tego czasu, który trzeba czekać, aż truskawki puszczą sok, ale oprócz tego to jest chwila pracy, a naprawdę można sobie zamknąć całe lato w słoiczku. Polecam pięknie i dajcie znać, czy próbowaliście i czy Wam smakowało. Subskrypcja na dole, łapka w górę i zapraszam do kolejnego odcinka. Pa!